Nudzik.
Jak ty zejdziesz?
Prysznic jest na razie dla niższej i szczuplejszej części.
<laughs>
Kądzielika się nie zmieści, ale już niedługo zostanie rozbudowany.
Aha. Sprawdzam sufit, it's clear.
Nie dla karłów, tylko dla zgrabnych.
No wyżej nie wejdziesz już. Nigdy tak nie wszedł, nie?
Nie. Pierwszy raz.
Ale wysoko jesteś. Mhm.
Coś mu tam lata.
Mhm.
Teraz nie chcę. Nie, musisz go ściągnąć, Adi, chyba. Musisz go ściągnąć, bo on się teraz boi, że on teraz nie ma gdzie skoczyć. Nie wierzę, on się tam położy zaraz.
No.
Musisz go ściągnąć, misiu, stąd.
No zaraz go ściągnę.
Ja go ściągnę.
Niech obada wszystko.
Ja go ściągnę, bo on nie wie, jak zejść.